Siemanko! W kolejnym odcinku Skaj and Woody Coop Dead Island. Jedziemy dalej. Na wyspie pełnej zombiaków. O, Woody właśnie jako zombiak chciał iść.
Tak, jasne.
Yy... <laughs> Dobra, nie wiem, czy na pakiet, czy o, tutaj. Nie, ja nie chcę kierować.
Wynoś mi się!
<laughs> Ja nie chcę. Ja nie mam prawa jazdy.
Nie. Czekaj, ja nie mam zaznaczone tego.
Ja na pakiet usiadłem, dobra. Co bierzemy?
Powiedz mi, trzeba automatycznie to zaznaczyć. No.
Co bierzemy?
No mamy tą główną.
Bułka z masłem? Okej.
No. Pewnie się nie... Powiedz mi, gdzie to jest.
Gdzie to jest właśnie? Gdzieś.
Oj.
Nie. Tu? Nie. Goddammit, gdzie to jest?
Możliwe, że nie mamy odkrytą tam mapkę, wiesz? Chyba że zrobiłem szybką podróż. A gdzie pisze, że mamy iść?
Mm. Cześć.
Zadania.
Kurde.
Poszukaj konserw w barach.
A, to bary.
Ale...
To gdzieś...
A on coś wspominał koło tego hotelu.
Nie, on mówił coś na bar, że koło barów jest tam ten.
Koło hotelu. A gdzie jest hotel? Się zdaje, że gdzieś tu. Albo tam.
Tu gdzie byliśmy, tu były te bary.
Tam daleko, co my jechaliśmy tym tunelem.
Czy ja wiem, czy tym tunelem?
No a gdzie były te bary?
Bary były gdzieś tu. Zaraz ci pokażę.
Jakie bary?
Tutaj, gdzieś koło basenów on wtedy mówił. To tutaj są baseny, tu gdzie położyłem teraz niebieską tą.
No ja nie wiem, gdzie jest niebieska według ciebie. Dobra, jadę.
Dobra, tam gdzie są baseny, yy, bo my jesteśmy... Właśnie, o tutaj, dobrze jedziesz.
No wiem, ale potem gdzie się zatrzymać, musisz dać znać.
Tu... Gdzie? Gdzieś te na dole, gdzie są te baseny. Mówił, że koło basenów, no to...
Powiedz mi, gdzie kierunek. Tu? Czy dalej?
Nie, nie, ty pojechałeś w ogóle w drugą stronę.
Jak w drugą nie idzie już tam, tam coś cofniemy do początku.
No właśnie tam mieliśmy przy tych barach być.
Jakie bary, farmazony.
No ty jedziesz cały czas dalej, a to mieliśmy iść do początku.
Jak tam nic nie będzie. Jeszcze z...
Ale mieliśmy iść koło basenów, a tam są baseny.
No, a tu też były baseny.
No ale tu były takie małe. A tam są większe.
A ty się zmały. Ty się zmały.
A tam, farmazy.
Gdzie?
Mike przyrządził dla ciebie koktajl Mołotowa, on nam wyskoczyło tam przedtem.
Mówiłem.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Gdzie jedź, jak tu nie przejadę?
No to musimy wysiąść po prostu.
No mówiłem ci.
Gdzie ty masz te bary?
Tam gdzieś te bary są.
No na pewno to nie tam będzie, ale dobra. Bo on coś wspomniał przy hotelach bar.
Gdzie te bary były? Tu gdzieś.
Się z nim gadało wczoraj.
A on mówi, że gdzieś przy barach.
Hotele i tam był bar. I tam jechaliśmy tu.
O, siemanko.
O, siemanko. Tu też mają po dwunaste. Się automatycznie zmienia.
Automatycznie chyba się po prostu zwiększają im poziomy. Dostosowywane do twoich.
Nie kopie się leżących, no.
Nie, ale się zeżyna.
Gdzie tu jest ten bar? Nie.
Nie, no bary gdzieś były. Tam są bary, zobacz.
No to zobaczymy, jak tam nie będzie konserw, to...
To się poszukaj gdzie indziej, ale tam też są, tam są bary właśnie. Trzynasty. Critical! I kolejny critical. O, nogę odciąłeś chyba.
Nie, ja nikogo nie odcinałem. Ej, to jest wir!
Siemanko.
No.
O.
Trochę dużo tam jest.
Dawaj moją broń.
Idź pierwszy.
O kurde. Siemanko, siemanko. Wow.
To jest te asy.
Ja złą broń mam w ręku. Może być ta.
O, tutaj.
Odcięty. Okej. Ja mam furię jakby co. Ale chyba teraz nie będę używał furii. Wow! Czemu ja wziąłem alkohol?
Wtedy większe obrażenia zadaje po alkoholu.
Tak? Dobra.
Z tego co pamiętam.
Uuuu. Kręci mi się świat. Telefon. O. Już przestał działać alkohol. Okej. Tam są kolesi.
Czekaj, bo ja
Tu są bary jakieś. Może tu znajdziemy konserwówki.
jednak z tym nożem.
Znajdźmy konserwy. Trzeba tu wejść.
Dobra, wlazłem.
No i...
Konserwa. One sztuka.
Ja tu nie...
Dowód tożsamości.
O, a nie.
One sztukę znalazłem.
No. A reszta? Ile mamy tych sztuk?
Trzy.
Trzy?
O, idą.
Woda. O.
No, podejdźcie.
Powiedz mi, gdzie tu jeszcze są bary.
O ty szmato.
Gdzie tu są kon... To nie konserwy, tylko bary jeszcze.
Tam dalej.
A tam...
Chyba.
To prowadź.
Czekaj, tu jest jeden. Tam jest chyba zwykły dom, to nie. Tu jest jeszcze bar. Tam jest bar. Na, mamy naprzeciwko.
No to idź.
O, to jest szwendacz. Okej.
Gdzieś tu na lewo.
Hmm, tam jest jeszcze bar. Bar Tropicana.
Oh, what the fuck?
Oh, what the fuck. Jeszcze nie zepsułem tego zamku. Nie. Tu jeszcze mamy bar jakiś spokojnej starości.
Spoko. A tu co? Wow, za co ja dostałem poziom?
Nie wiem. Ale ja przy... napiję się. O. Dobre. Tu masz napoje jakby co zarobiste. Woda. Przyda się. Tu można wyjść. O, wejdziemy, wejdziemy.
Napoje, jak jestem pełen cały.
Taśma klejąca.
Co to jest? Danny Luke, jeśli nie słyszysz, coś włączyłeś?
Insulina jest w łazience na półce. Potrzebuję jej jak najszybciej. Ty, może jakaś poboczna misja. Dobra, weźmy tą insulinę gdzieś. W łazience.
Tu mam kolegę, koleżankę.
To kolegę czy koleżankę?
I tego, i tego.
Gdzie ty jesteś? Ten już wylazł na dwór. No tam właśnie.
No, a co tam mam robić? Jak mamy konserwy szukać, a nie zainsulinę.
No tak, tylko ja chciałem tam przy okazji.
Ty mnie tu blokujesz.
Palaj.
Wow, gratulacje.
Masz, babo, placek. Tam było do naprawy, jak chciałem sobie bronię ponaprawiać.
No to trzeba było naprawić.
To ja wracam tam. A ty sobie dasz radę. Ja muszę sobie broń naprawić. A tutaj było do naprawy. Napraw.
<gasps> Zbir idzie.
No to zaraz do ciebie... No zaraz do ciebie przyjdę, tylko sobie ponaprawiam.
Czternasty!
I ten, i bo ja mam szał, czy tam furię.
Wow, jak on dziwnie macha tymi rękami, tak inaczej. Zgadnij, ile mi tych kwadracików wziął.
No ile?
Z trzy prawie.
LOL? Słom. No ja mam.
Furia by się przydała, której nie posiadam.
Ja posiadam. Idę już do ciebie.
Kolega! Ale spokojnie, w oko ci dziabłem, co?
Ile jeszcze? Wow.
Zaś, kurde, ale mnie smaży. O. Ja bym musiał napoja mieć.
Tam były napoje. W tym domku, co możesz się cofnąć.
Dobra, już nie będę się wracał. Kolega. Co mu jest? Ej, co mu jest?
Zbugował się. Algi jakieś. Dobra, tutaj jest, jest ten bar.
Nie wiem.
Otwieramy bar spokojnie starości. A, trzeba wyważyć. O, koledzy!
Alkohol. A dla mnie koleżanka idzie.
Jakie brzdale morskie.
If anyone can hear this, please help me. I'm broadcasting from the hotel bungalows.
Się radio włączyłeś chyba.
I'm under siege. They're trying to get in, and I don't know how long this door will hold.
Mm. Konserwę znalazłem. <gasps> Ale zarąbisty kastet znalazłem!
Jedną?
Jakie obrażenia ma? Trucizna zabójcy jakieś. Tu jest co za... E, to jest rura słaba.
To jest ten, nie broń.
Lol, ale kastet zarąbisty znalazłem. Będę z kasteta napierdzielał.
Powiedz, gdzie jeszcze jeden bar jest.
Nie wiem, ale mamy dwa.
O.
Bar jeszcze jeden, trzeba popatrzeć. Tam byliśmy, tam byliśmy.
No właśnie.
Jeszcze jedną konserwę trzeba skądś wziąć.
A tam nie ma żadnego baru?
Gdzie? Nic tam nie widzę.
Czekaj, bo... Mm.
Widzę domek.
Zadania.
I przebieralnię. Dobra, ja sobie umiejętność dam.
Mm. Tu byliśmy, tu byliśmy. Jesteśmy tu, jesteśmy tu. I tam jeszcze jest jeden bar, daleko od nas.
Tu, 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 tu. I to prowadź.
Ale daleko od nas. Bardzo daleko. Ja sobie tam wezmę, zazna zaznaczę. To wtedy pójdziemy tam, ok?
No.
Tu. Mamy sto sześćdziesiąt sześć metrów tam.
Czekaj, co tu jeszcze jest?
Ja już biegnę. I dobrze biegnę? Dobrze.
O, już nie mam do rozdania.
Dobrze biegnę. I tu jakoś tu mi pokazuje.
Wow, to ja mogłem iść wodą. Nie tak. A jabłko.
O! Witam pana. O ty! No wstań. Mam kaszteta, nie boję się. Kasteta.
Paszteta?
Nie boję się ciebie. Dalej. Leżącego się nie bije, ale trochę pobiję.
Leżączą.
Ja się trochę zmęczyłem.
Tu jest gdzieś ten bar, czy co?
A ty tam już poszedłeś.
No bo ja nie wiem, gdzie dalej iść.
Tu gdzieś, i teraz tu gdzieś, i teraz tu gdzieś, i teraz do góry.
Mówisz?
Yy, I teraz tu. I przeszukamy. O, masz tutaj napój, chciałeś. Idziemy.
Tak jeszcze pełnego. Nie?
Ostrze piły tarczowej przyda się. Do góry. I teraz musimy iść tędy.
No i? My tu kiedyś szliśmy już, pamiętam.
Tak. O, wstał, łap. Wstał. Okej. I teraz gdzieś... I tu są bary. O. Tam masz bara na przykład.
Wow, krytykala. Yeah.
Tu są...
Co ty nie masz broni, że z pięści?
No bo ja mam kastet. Ja mam kastet.
Tam jest bar.
O, czeka na rzeź. Rzeź niewiniątek. Okej, padł. Jeszcze ten.
Okej. To idziemy tam do bara. Do Baracka Obamy. Dobra, padł. Wzi- wziąłem od niego klej.
Zaraz dostanę lewa.
O, tu, tu będą zombiaki.
Ile tu picia jest.
Bo trzeba wyważyć.
O.
Nieproszony gość, ale nie ma zombiaków. Dobra. O.
Konserwa mam.
Niam, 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 niam. Musiałem się napić. Tu masz picie.
Przecież tyle picia tam było na zewnątrz, że...
Tak. To jeszcze się napiję.
To gdzie mamy iść z tą konserwą dodatkową?
No to ja chyba wrócić raczej.
No, no, aha, no tam. Czyli musimy iść...
Tutaj. Mamy dwieście dwadzieścia siedem metrów.
No, dwieście dwadzieścia sześć.
Dobra, no to idziemy. Tylko sobie broń tu jakąś wezmę, ustawię. O, na przykład tą. Dobra.
Czym pokazuję tu? Chodź tu picie, bo mam blisko.
Idę, idę.
Coś mamy zrobić.
To z zrobimy.
Jakieś czerwone te ręki są.
Jak już jesteśmy w pobliżu, to zrobimy. Dobra. Kolega.
Kolega. Tu też jest bar.
Wow! O, kolega chciał mnie zaskoczyć. No ale już mamy konserwy, to po co nam? Jeszcze żyję.
No bo critical mi ktoś tam jeden sześć. Czekaj, tu jest ta ręka chyba w środku.
Tu jest ta ręka gdzieś. Tu.
A, słyszę ich w środku.
To dobra, to wchodzi. O, siemanko.
A! Zbir!
Gdzie? Ja rzucam.
W środku.
Gdzie? A, w środku ty jesteś.
Kolega.
Ja z drugiej strony wchodzę. Kurde, co jest? A, bo mnie napierdziela tu zombiak. Kurde. Chodź tu.
Oko ci wsadzę i będzie po tobie, a ja w oko. On mnie na dwa metry rzucił.
Kurde.
Masz furię?
Nie mam jeszcze. Muszę się napić. O.
Zrób no coś.
Zaraz, tu był ten. Ja idę po ten, ten. Po ten, ten. O, rzucam, rzucam. Idę, jestem.
Jak, ja go pociachałem trochę.
Jestem.
Ja go trochę pociachałem. Rzuć w to.
Właśnie chcę. A.
Szybko, dobra, już za późno. No ej, no <laughs> jak ja mam teraz wrócić?
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Idź tam.
Chodź, chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. O kurde.
Uważaj z tyłu.
Jezu, dobra, chodź, chodź, no chodźcie.
Muszę picia się napić.
Kurde, nie zdążyłem.
Jest tu gdzieś picie?
Biorę cokolwiek.
Do basenu wleciał.
Kurde. Wypierdziel. Kurde, słyszę.
Topi się. Bym chciał picie mieć.
Wrzucić w to, to, to. Wow! Mam jedną kreskę, jestem w wodzie, nie?
Mówiłem.
Jakby co.
Mówię, że uważaj.
Kurde. Zajebiście. Wow.
On się leczy, czy nie? Nie no, jeszcze ma pół minut.
Ludzie lat... Ludzie... A! Ludzie ratunku! W wodzie mnie tutaj gonili, w basenie.
Co ty tam robisz?
Oje, idzie na mnie chyba z sześciu. A ja już mam półtora krat kratki życia.
Ulega!
Zajebiście. Idę do ciebie, idę. Staram się.
Ja uciekam przed nim. Co to za tasak?
To jest mój.
Mogę sobie go wziąć na...
Ja tam porzucałem w niego rzeczy. O! I się zawiesiłem.
Trzeba tych zombiaków chyba. O, poziom.
No dobra, jestem.
Dobra, gdzie jest ten zombiak? Ja muszę w to rzucić. A zresztą coś się męczy, jak go tu nie ma, to idę do środka.
Właśnie.
Lol, on się odżywi, on tu jest. Wyprowadź go i rzucę w to, czekaj.
Tutaj, w to, w to, w to, w to, w to, w to, w to.
Koło się tu przyjdzie.
No chodź, no chodź, debilu.
Czekaj, bo musimy bliżej do niego podejść, nie wiem, to wygląda.
To ty, ja już mam nacelowane jakby co.
No to ty rzucasz, dobra.
Kurde. Bo tu mi jeden przeszkadza.
Chodź.
No dobra, już.
No to...
No dawaj.
Uważaj, idzie ten zombiak. Jeszcze nie. Teraz, rzucaj.
Ach, Hugo dał.
Co ja mam jeszcze w ręku?
Ja też Hugo dało.
Ja mam tylko kastet.
W niego rzucę. Masz tu. Masz chuju. Jeszcze. Masz. Ej, to mu nic nie robi prawie. Masz furię?
Nie, jeszcze kawałek. Muszę jakąś broń swoją odzyskać tu. Dobra, mam swoją broń.
Trafiłem w niego, ale...
No chodź. No chodź. No chodź.
On ma...
Idziesz? No chodź.
Daj mi furię.
Do mnie chodź tu. <laughs> Za mną, a ja go wrzucę.
No, to rzucaj w niego.
Ale ja chciałem tą, tą głupią beczkę.
Przecież ja w to rzucałem i to jakoś nie chce wybuchać.
Dobra, rzucam.
Oleją się zombiaki.
Rzucam w niego. Masz.
Ma za dużo helpa.
A masz. Bierz to. Poległeś?
Kolego. Ej, ja, kolega.
A, ja zrozumiałem, poległem.
Ła!
Kurde. Teraz ja.
Jeszcze połowę życia ma. Tylko tą beczką do niego rzucam. O, teraz trochę mniej. To się lepiej napije.
Siemanko.
Co, cwaniaku? A, dostał trochę, ale...
Kurde. Chcę moje bronie.
Ej, pomocy. Jeszcze trochę. Nie daj mu się leczyć.
Bierz, bierz.
Biorę tą beczkę. Dostał trochę. Daj mi wziąć beczkę, kolego. Ma jeszcze trochę tylko. Masz.
Dobra, moje rzeczy.
A! Ej.
Ile ja w niego porzucałem.
Ja też mam kilka tu rzeczy.
Ile ja rzeczy w niego porzucałem. Mam wszystko, muszę zobaczyć.
To chyba nie. O, kij baseballowy to akurat.
Dobra, mam wszystko. Chyba. A to jest jeszcze moje, okej. Dobra.
Kolejna konserwa.
Tu była ta niebieska rączka, nie?
szesnastego poziomu. Rączka, ale już jej nie ma, bo chyba na konserwę ona była.
No być może. Ma, masz full hapca? Masz full hapca?
Dobra, to idziemy.
To tu jest napój.
Prawie. To jest, to jest tyle napojów wokół, że... I wracamy, nie?
Wracamy, wracamy.
Umiejętność muszę rozdać.
Ja muszę wziąć coś do ręki.
Ja nie wiem, którą jeszcze. Tą se rozdam. Obranie broni siecznej plus pięć. Koszt energii użycia broni siecznej minus dziesięć. Szansa traficzna plus. Możesz miażdżyć głowy.
Dobra.
Celne trafienie w głowę dodaje pięć procent obrażeń.
Idziemy? Ja tasek sobie wziąłem do ręki.
Co dodałem broń.
Tu gdzie?
Ty, tu mamy gdzieś iść.
Yy, którą stroną? Tu? Tu. Dobra.
Według moich obliczeń tu. Tu. Tu.
Tu na dół.
Nie, tu teraz. Chcesz walczyć?
Nie, dzięki.
Ale chyba będziemy musieli.
No raczej. Dwóch za nami idzie.
I z przodu jeden. Szesnasty poziom.
Dobra. Wow.
Wow! Rozdałem go.
Tu już trzech idzie.
Walczymy czy nie? Ale rzucają we mnie.
Kurde.
Jeszcze jeden przyszedł. Wow.
Zaraz będę miał furię. Fuck!
Przecież to są słabi.
Trzeba się trochę cofnąć.
To już trochę za dużo.
Zajebiście.
Ja sobie na razie z kopniakami radzę.
No chodź. Dobra. Wow! Już dostałem.
Co? Dobra, teraz już nie wstaną.
O, w dupie miałem jej pogrzebać. O, jeszcze jeden.
Rozdeptałem go. Mój nowy atak.
Okej. Czemu piszę u... Czekaj, czekaj! Na tobie piszę... Aha, dobra. Pisało oczekiwanie na akceptację jakoś.
Ta, oczekiwanie, że zaraz mnie... No.
O, criticale same.
Tak się to robi. Mogę rozdeptywać im głowy jak klesza.
I dobrze. Dobra, idziemy dalej. Nie, ja nic nie mam.
Czemu zaś tu ręka się pojawiła?
Masz baga pewnie.
Co? Poszukaj konserw, aha. Już mamy. A czy ty masz trzy? Nie, ty masz dwa, to ja ci dam później.
Czekaj, czekaj.
Dlatego pokazuję.
Ekwipunek. Ja mam dwie konserwy.
Ty masz dwie.
No to luz.
Ja mam też dwie.
To idziemy.